No, dzisiaj wybrałem się do miasta służbowo, po którym podróżują trolejbusy, co mnie bardzo zaskoczyło. Może wiecie, co to za miejscowość? Akurat żaden autobus nie jedzie, ale spójrzcie sobie. O. Widać druty. Żeby pokazać, kurczę, jak coś jechało, to byłoby fajnie. O, tam w oddali, tam stoją nasze autobusy. <laughs> Jest nas czworo. Mam jeszcze jakieś 15 minut do odjazdu, więc tu się wybrałem, żeby wam pokazać te trolejbusy całe. Tylko że dwa przejechały, jak tu byłem. Nie wiem teraz, kiedy pojedzie następny. Nie? Jeszcze dzisiaj jest sobota, więc ruch też mniejszy. O, za mną kolej. Jest piękny dzień, prześliczny luty. 24 luty. Absolutnie genialna wiosenna pogoda. Słońce razi po oczach. No cóż tu więcej mówić. Będziemy polować na trolejbusa. Zobaczcie sobie jeszcze trochę na to torowisko. Jest naprawdę bardzo ładnie. Strasznie plecy mnie dziś bolą. Muszę się wybrać na jakiś basen czy rower. Ja się za mało ruszam. Mam na szczęście szybki ten mój metabolizm, zdaje się, tak, że przemianę materii mam szybką. O. I ja nie tyję, chociaż jem dużo i mało się ruszam, ale kurczę, plecy mi się odzywają. Najwyższa pora coś się poruszać. Dobrze sobie rower przywiozłem z Polski. No i może na basen się wybiorę. Faktycznie, to byłoby coś. O, jedzie autobus. Teraz jak go wam dobrze nagrać? Dobra, to odwrócimy kamerę i wam pokażę, jak będzie jechać skubany. I się przyjrzymy. No, mam nadzieję, że to jest trolejbus. No bo tutaj ma te druty, które tu widzicie, ale tak, jest, dobra. Nie jest to spalinowy pojazd. Akurat się zatrzymał na przystanku. To podejdziemy do niego bliżej.
862 zdaje się ma numer. Solaris, no proszę bardzo. Może z podpoznańskiego Bolechowa. Chociaż nie wiem. Przecież nie mamy chyba w Bolechowie 100% produkcji. Coś wspaniałego. No przecież to jest genialne. W Poznaniu też kiedyś były trolejbusy, a to już taka prehistoria. No i patrzcie, już wtedy był... O, kolejny jedzie. Widzicie? Tu za mną. No już schodzę z wiaduktu. Tak, i <clears throat> no i przecież to jest dużo lepsze niż te elektryki całe. No bo jak taką macie instalację, to tak jak tramwaje, no trzeba ją utrzymywać na bieżąco, wiadomo. Ale no odchodzi cały ten problem tego ładowania, nie? I możecie nim jeździć nieustannie. I w takim sensie ja tą elektryfikację to ja szanuję i rozumiem. Bo to jest wtedy jak tramwaj, tylko że w ruchu ulicznym. No długo tutaj stoi za mną. Aha, bo bilety sprzedają przecież. Jak go wam nagrać? O, tam stoi, widzicie? I coś, co wam powiem, no i to ma sens. O, przyszli turyści. Dobrze. Muszę się spieszyć do swojego autobusu, bo już widzę, kolega wpuszcza. A ja sobie spaceruję tutaj i do was gadam. No w każdym razie, no coś takiego to ja bardzo szanuję, nie? Dbać o tą instalację, odchodzi problem całego ładowania. Wiadomo, że stworzenie tego będzie drogie, ale później myślę, że już będzie to się zwracało, nie? A jeszcze wam pokażę taką ciekawą konstrukcję, bo i tak tędy muszę przejść. Patrzcie, taki duży budynek drewniany i to jest na rowery. Bardzo solidne, dwupiętrowe. Jeszcze wam pokażę taką rampę w ogóle, jakiej to z tymi rowerami można sobie zjeżdżać. Dobrze, że zauważyłem, kurczę, że oni tu przyszli, bo ja mam drugi autobus, a on jest pierwszy, no to jeszcze, a tamci są trzeci i czwarci. Dobra. To już ich bierzemy, tylko pokażę wam tą rampę jeszcze. Zobaczcie sobie tutaj. O. Taką rampą się tam wjeżdża na górę. Fajny budynek. <laughs> Dobra, zabieram turystów. Tschüss.